Masz Hashimoto?
Masz insulinooporność?
15 stycznia ruszają warsztaty, które poprowadzimy wspólnie. To będą warsztaty, na które po prostu musisz przyjść. Jeżeli czujesz, że na co dzień nie dajesz sobie rady z dietą, jeżeli nie wiesz, jak układać masz posiłki z niskim indeksem glikemicznym, jeżeli po prostu brakuje Ci pomysłów na fajne, zdrowe posiłki i takie szybkie, wiecie, bo teraz nikt nie ma czasu na to, żeby stać w kuchni.
No tak. Zadbaj o swoje zdrowie i przyjdź po prostu do nas, pogotuj z nami, porozmawiaj z nami, przedyskutuj sprawę z Wiesią, która jest świetnym dietetykiem klinicznym i na pewno odpowie Ci na wszystkie pytania związane z Twoją chorobą, swoją przypadłością. Nieważne, w jakim jesteś wieku. Inwestujecie, dziewczyny, w siebie, przede wszystkim przychodząc na te warsztaty, w swoje zdrowie, w swoją przyszłość. Także naprawdę serdecznie zapraszamy, a Wiesia powie jeszcze raz co i gdzie i jak.
Będziecie mogli kupić te warsztaty na www.poradalnia.pl w zakładce sklep.
Musimy jeszcze wziąć pod uwagę, że są ludzie, którzy nie korzystają z mediów społecznościowych, a być może będą zainteresowani, więc przekażcie swoim znajomym. Z nami kontakt też może być bezpośredni bardzo. Tu na terenie Milanówka jest miejsce Milanówek Piasta 18, gdzie można przyjść i też się zapisać.
Tak, Dorota, do Ciebie tutaj do miejsca właśnie
Także zapraszamy. Nie tylko w ten sposób, ale jest taka możliwość, żeby ułatwić porozumiewanie się między nami a Wami właśnie w ten sposób. 15 stycznia zapraszamy Was do Milanówka, do Willi Banczewianka. Jest tutaj klimatycznie, ciepło, sympatycznie. Przywitamy Was, ugościmy i pewnie będziemy się bardzo fajnie razem bawić.
zapraszamy.
Zapraszamy.